Hej, witam was, tutaj Lukas, ze mną jest cała ekipa, przywitajcie się.
No, działa. Cze.
Cześć.
Faust, działaj.
Dzień dobry.
Dobra, ale właśnie się wciąłem w słowo, ale musiałem poinformować, że jednak mnie nie wyjebało z gry i mogę grać z kolegami moimi ulubionymi i Repusem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Drogi przyjacielu.
<laughs>
Ale uważaj, jak Repus będzie w wojsku, to już nie będzie ci do śmiechu.
A no tak, będzie mi wsadzał palec w różne miejsca.
No.
I to z premedytacją.
To nie będzie już palec.
I będzie krzyczał palec grzebalec.
Fake Army.
<laughs> Właśnie, widzowie może nie wiedzą, czemu się śmialiśmy przez ostatnie 3 odcinki. No to Repus będzie szedł na pobór do wojska.
Jaki pobór? Tylko badanie.
No badanie, będą mu badali prostatę.
I będą mu wkładali palec w tyłek.
A wiecie, jak się bada prostatę, nie? No to cóż. Ja ogólnie chyba tego nie będę miał, bo od razu dostanę kategorię chyba E. Najprawdopodobniej.
Kategorię dostajesz dopiero w 19...
Będziesz miał 18 lat, to dostajesz wezwanie od razu.
No wiem, ale na ten...
Dopiero w wieku 19 lat będą ci przydzielali kategorię, więc...
A zresztą zobaczy się. Tak czy owak.
Akurat miałem ten temat na EDB. A że mamy uczy nas osoba, która też służyła w wojsku, to wymaga w ogóle od tego.
Wiesz, że Malaka się westernizuje?
Wszystko się zwesternizuje za chwilę.
A niech się westernizuje.
Wszystko się westernizuje od nas, ja nie wiem.
A to Malaka to od was, to...
Ej tam, a moi Afrykanie mają cały czas sub-Sahara.
No.
Mi się to podoba.
I Afrykanie mają na wszystko wyjebane, więc...
Tak samo Sind już... Sind jest zwesternizowany.
Mają suby?
Bahamanis jest zwesternizowany.
Zazał. B. Saharan. He, he.
Zobaczcie.
A Zazał jest protestanckie w ogóle, reformet.
No nieźle.
Queen Amina pierwsza Bakara.
Kalwini, tak?
Co my tu ostatnio robiliśmy tutaj?
Nic.
Gdzie?
Otomanami, co nie? Walczyliśmy?
No tak.
No co tam klepaliśmy się.
Mieliśmy wielkie problemy.
Kiksunie atakujesz na przykład Synt?
Mieliśmy wojnę przed chwilą z Syndem.
O się 20 armii się przepierdolę zaraz. No kurwa mać.
Ale Synd będę kiedyś atakował dalej. Mam moją wojnę z Bahmanisem. Bo chciałem...
No właśnie, bo chciałem atakować Synt.
Ale mam trusa. Mamy wszyscy trusa z Syndem.
A, znaczy nie Synt, tylko Bachmanisa. A ty byś zaatakował Synt i byśmy...
Ale mamy trusa.
No wiem.
Mamy do trzeciego.
Dobra, coś tu wymyślę.
A to jeszcze 6 lat, więc...
Tu fabrykuję.
Poczeka. Ale właściwie
Tu fabrykuję.
a właśnie fabrykować trzeba.
No i tak się żyje powoli na tej wsi.
Ale słaby development jest w Syndzie mimo to.
Naval Race versus Mali. Boże, jak ja muszę być słaby.
<laughs>
No co ja mam powiedzieć?
Faktycznie. Muszę przyznać,
Ty jesteś.
że jesteś słaby.
Nie ma nic innego do powiedzenia, jesteś po prostu słaby.
No też nie zaprzeczam.
<laughs> O mój Boże.
Też nie zaprzeczam.
Od jakiej technologii jest Republican Dictatorship?
Oj, wysoko to jest chyba.
No właśnie tak patrzę, to ten Sengheim to w ogóle ma właśnie ten już.
Ma tak coś takiego?
No Republican Dictatorship. Albo ona była republiką kiedyś, więc...
No my nic zmienić nie możemy, tylko dopiero od 20 technologii, ewentualnie sekularyzacja. A tak, no to bieda, no bieda.
A, tam zacofany. Przecież jestem już tak zacofany w administracyjnej. 14. No nie, bo tam też jest, więc...
Bo ja teraz ekonomiczne boostuję.
Właśnie też ekonomiczne właśnie robię, bo development tu mnie korci też. To wszystko.
No ja mam z idei 20 developmentu, co nie? To dodam jeszcze do tego, no to
Ale nie mam zielonego pojęcia, co mam rozwijać.
No właśnie widzę, że tutaj rozwijasz. Nil rozwijasz. Ja sobie chcę ten cały półksiężyc właśnie rozwinąć. Na pomarańczowy, a później będę miał żółty.
Już znowu nie mam pomysłu na nację, co mogę robić.
No co, Tomani?
Pieniążki na przykład.
Moskwa, Golden Horda, Jarkand. Boże, stary, ty masz najlepsze miejsce, ujście praktycznie wszędzie.
Wszędzie.
do Europy najpierw.
Najgorzej ma chyba Kiksunio.
No już wiem.
No Wotan jeszcze ma sporo do podboju, zanim zacznie się wgryzać w Wielką Brytanię.
Ale nie, do podboju to okej, tylko tak wiesz, ideę jak sobie dobierać, żeby coś tam robić.
Mhm.
No dobra, a jakie są twoje narodowe?
To jest do dupy. Trade, Navy,
No to w trade. A, już masz trade, no to ekonomiczne lecisz teraz.
Land Force Limit, Idea Cost. To chyba ekonomiczne powinienem lecieć.
No, no.
O, już widzę, gdzie mogę stać moją armią.
Development, no ekonomiczne.
Przy granicy z Sindem. Dobrze, siadę.
I ewentualnie potem Maritime sobie wezmę.
Ja nie będę w to tak inwestował.
Dokładnie. To jest zbuduję parę galeonów.
Chociaż mam sobie myślałem, że na początku będę flotę.
Ja już nie wiem, jest coś, co zwiększa trade steering ten lądowy?
No ja jebie.
Jakaś ta? Oprócz zwykłych? Bo ja raczej do morza się nie dostanę, bo tam wy w to kupujecie, więc...
Nie, chyba nie.
No, ty masz już do jednego morza dostęp.
Tak, mam Kaspijskie, jej.
<laughs>
A Śródziemne i czarne.
No i Śródziemne, no bo...
I czarne. <laughs>
Znaczy tak, ogólnie to tutaj jak zdobędę trade noda w Konstantynopolu, o to byłoby mocne. To będzie gites, bo mogę całą północną Azję sobie wziąć.
No właśnie.
Ale południowa jest najbogatsza.
No właśnie. <laughs> No tak więc...
A z południowej to tak naprawdę Beijing,
W Beijing.
O, mam króla 3-4-3, no nie najgorszy.
Hangzhou i Kanton to są takie, których nie przejmę w żaden sposób, jeżeli nie będę miał floty. Bo Beijing mogę zrobić, żeby mi to wszystko wysyłało dalej, ale floty potrzebuję.
Ja pierdzielę 0, 0, 2, 1. Wiecie, kto to jest? Faust.
A floty nie będę miał, póki nie będę miał linii brzegowej, a nie mam linii brzegowej.
Jeszcze. Chociaż kurde, jak zdobędę całą osmańską, to może.
No, osmańska strasznie dużo daje floty.
No.
Sam przekonałem o tym. <clears throat>
Sam się przekonałem o tym, że osmańska daje dużo floty. Yeah. Pięknie.
O, Polska też by chciała ze mną sojusz, ale nie wiem, czy by mi się
Kierapsy, Faust?
O shit, jestem ponad force limitem.
przydała.
Spoko, tak samo zeszłą wojnę byłem.
Trzeba zbudować.
Miałem chyba 10, miałem 10 więcej niż mogłem.
Nie, tylko Polska chce ze mną właściwie sojusz. Może Wenecja. Nie, Wenecja tym bardziej nie. Polską to nie będę miał aż takiego dużego interesu. Ponieważ Lukas wystarczy, że już ma
O! O! Umarł w końcu! Tamten frajer. 335 wchodzi na bit. Dobra.
3, 3.
Bardzo dobrze. Teraz muszę poprawić z noblami.
No co miałem 2, 2, 5, więc...
O, zajebisty generał dowódca.
Hej!
3-4.
1, 2, 4.
O kurde, na mój tron wchodzi Gabe de Valois, czyli z dynastii francuskiej, burgundzkiej i prowanskiej. Znaczy z tych krajów. To nieźle trochę.
Nieźle.
Francuzi wchodzą. No w sumie ci prawowici. Francji prosto rodowy przyjechał.
Jak te prowincje są drogie, Boże.
Ja pierdolę, ile już tego mam?
To Tunezja 200.
O, i dowódca mi zmarł. Na Niuku Gdzie jest Niuk?
O, kolonia ukończona.
A tu.
A z Marcin na A czy na B?
10, 15, o to mamy, dobra, przetrwam. To i tak jest tam minus 10, więc zmniejszyć mogę akcenty.
Dobra, Bachmanis, prepare your anus.
Jak w komisji.
A co?
<laughs>
Bachmani, o tym mówił.
Jak w komisji.
Teraz cały czas te żarty będą.
Mój Boże, biedny Repus. Ja mu nawet współczuję w tym momencie teraz, wiecie?
No czemu?
Ja wiem, no lubiłbyś, jakby ci ktoś grzebał w dupsku?
Przypomnij sobie Dzień
No wiesz, może lubi.
<laughs> Na to odpowiadać?
Świra.
<laughs> Mogę was wezwać do wojny, czy nie?
Przypomnij sobie Dzień Świra. Z Bachmanisem.
Bo chcę mieć Relative Strength of Alliance duży.
A mają sojusz z Mingiem, więc...
A mnie nie, jakbyś mógł.
Dobra.
To może, co tam pozaszkodzi. Chociaż flota pływa moja.
Co mi Ming zrobi tam? Weź.
<clears throat> Przypłynie?
Ej, teraz szybko floto uciekaj.
Co to za...
Szybko floto uciekaj, bo tu 32 stary. A przyłączył się Ming.
A za to mam tak realnie uczestniczyć w wojnie, czy o co chodzi?
Nie, tak możecie sobie być, możecie przyjść, możecie nie przychodzić. To oni zapyziałe murzyny to są.
Nie, ja tam mam swoje.
Połupić.
O shit.
A nie mogę. Aż mnie nie przepuści.
Powodzenia.
The Power of Fleet mi się pojawiało.
Kurde, walczyć z tym Mali w tej flocie, czy nie walczyć?
Moje 6 statków nic nie podziała. Walcz, dzielny.
Nie daj się.
Do odważnych świat należy.
A to są czarni, no kurde. Rasizm będzie.
Nie daj sobie pomiatać.
Rasizm będzie.
Nie bądź frajerem. Co, zablokują ci film?
Uuu.
Tak.
To jest najlepsze?
Walka z czarnymi.
Pozew dostanę.
Że ostatniego jeszcze nam nie zablokowali z tego, gdzie żartowaliśmy sobie.
No, z tymi pozwami ostatnio to jest masakra, więc też bym się bał.
Znaczy wiecie, my teraz o tych pozwach mówimy, a ten odcinek wyjdzie, jak już będzie tak gdzieś 2 tygodnie po tym. Tam tydzień.
No.
Racja, w sumie, więc
Tak już ucichnie to wszystko, a my tu nagle o, pozwy, pozwy.
No i wyjdzie na to, że nie ma sensu nam pisać komentarzy pod odcinkami, bo nagrywałem wszystko 2 tygodnie wcześniej.
tutaj będzie, o, rozgrzebujecie dramy. <laughs>
Może nie dwa, ale tydzień.
No, dziękuję, Wotan.
O, <laughs> ktoś chętny na podbój Malwy?
Proszę bardzo. Ty repus i tak nie dostajesz, to wiesz.
A nie, bo z Bengali mają sojusz.
Ale pozew to dostanę.
O kurwa, jakie to mocne.
Jak chyba, że chcesz.
Jakieś nigdy do mnie nigdy nie dotarło, jak ważny jest merkantylizm.
Mocne zioło.
A, walczę z Złotą Ordą, a trochę się rozwinęła.
Ja bym właśnie bardzo chętnie rozwinął się jakoś tak, żeby zbudować jakieś takie bardzo silne właśnie ekonomicznie państwo przed tym dodatkiem nowym.
Ottomanem. A. Ale wiesz, i tak będą nowe prowincje, więc to nie będziemy grali, więc...
No.
Nowe prowincje. Fajnie będzie wyglądało w Rosji, szczególnie, że to już nie będą takie kwanciaste prowincje.
A to w sumie jak już to rzeczywiście jak tak Wotan, to kurde, co myślicie na to, żeby sobie zrobić właśnie jakimś tym włoskim serię?
No ja chciałem Wenecją teraz zacząć, tylko nie wiem, czy na singlu, czy na jakimś multaczu.
Właśnie też, mówiłem, że to...
Wenecja jest najłatwiejsza, szczerze.
Żeby tymi republikami handlowymi zagrać, tylko...
Znaczy ja chciałem teraz achievement runa Wenecją zrobić, będzie chyba dosyć, będzie łatwiejszy z tym handlem.
Znaczy ja tam właśnie chcę sobie, nie wiem, które, albo Genuą, Wenecją, Luką, Ferrarą, Florencją.
Skoro mowa o Genui, popatrzcie na Hiszpanię.
Dużo jest fajnych bardzo.
Znaczy jest trochę, to będzie teraz szczególnie pod flotę zrobione. To jest dużo tych państw pod flotę.
No?
Francja, Hiszpania, Portugalia, Anglia,
Holandia,
Znaczy jedna seria to,
Wenecja,
Niderlandy,
no ta,
Holandia.
Holandia, Dania.
jedną serię to ja będę miał Anglią, tak? Więc ten, ale tylko, że chcę dwie mieć takie, wiesz, tak jak poprzednio, że mi będą leciały z dnia na dzień, będę mógł sobie na komentarze odpowiadać normalnie.
Ja planowałem coś takiego zrobić z Crusadera na 2000 widzów.
Znaczy ja te na komentarze zrobię, ale nie z achievement runów, ponieważ wolę się skupić.
No ja się za Crusadera nie biorę, bo jak tam w dniu, znaczy w maju i czerwcu wychodzą te wszystkie nowe rzeczy, paradoksy, to
No, za dużo wychodzi na raz.
No, racja.
A coś poza Hearts of Iron wychodzi?
Stellaris.
Stellaris.
Nie wiem, co to jest, ale okej.
Gra taka kosmiczna, strategia. RTN 4K. Albo 4X to jest. Nie, 4X.
No to 4X.
Ile armii mam ich?
No tak, 4X. Coś na styl tego.
Endless Space. W sumie Endless Space 2 też ma wyjść, więc... Ale to nie korci.
Ja, tylko jeszcze nie wiadomo kiedy.
Ja czekam na Bannerlorda.
O, dokładnie
No,
No właśnie
Bannerlord.
Mount Blade, Bannerlord, a.
też... Też to fajnie wygląda.
Mount Blade, Warhammer i jeszcze ten dodatek.
Lukas, flota ci się zrobiła.
To tyle, na co czekam.
No, mówisz?
Flota ci się zrobiła już.
A, i Wiesiek dodatek zawsze.
No, ona jeszcze się buduje.
Nie, bo tak stoją te statki wszystkie.
No, w sumie to mogę wysłać dalej. No, Wiesiek nowy też, tylko zanim ja Wieśka przejdę, to weź. Kurde, jedno...
No Wieśka od początku muszę przechodzić.
Ale Wieś, to jest kuźwa. Chodzę, robię te zadania, skończyłem robić zadania, już mam pozbierane naście kolejnych zadań pobocznych. Po prostu tam jest tego od chuja.
Wiem i
W Skyrimie też podobnie było.
dlatego później jest dosyć dobrze grać jednak na tych wysokich levelach, bo po prostu idziesz i kończysz te zadania.
Ja nie wiem, wszystko jest <laughs> kiedy, tylko kurde, chciałbym główny wątek przejść, no a nie mogę, bo non-topper mam te. Poboczne.
W Kaer Morhen już byłeś?
Co? No właśnie nie! <laughs> Mówię, jest to przerąbane. No non-topper siedzę i robię poboczne zadania.
Żałuję, że jeszcze w Kaer Morhen nie byłeś.
Znaczy możliwe, że jakoś na tygodniu już się tam wybiorę.
Ale to będzie w trochę późniejszym etapie. A na Skellige jesteś, to?
No, Skellige już całe zrobiłem, nie?
A.
Włącznie z głównym wątkiem, a teraz mam iść tego brzydkiego potwora wziąć.
Aha, czyli że niedługo będzie fajna rzecz w Kaer Morhen.
No. No i ten, tylko że jeszcze tam rozbierałem teraz te pancerze sobie, zadania poboczne robiłem, ten build sobie jakiś tam zrobiłem taki fajny pod eliksiry. Kuźwa, no nie wiedziałem, że eliksiry są tak mocne.
Serio?
No. No serio, bardzo się dziwiłem, że
Prześcignąłem Mali we flocie, Boże.
Ty prosie.
O, ojo, pokaż.
Ej, to Repus z tej okazji wysyła...
Ucz mnie grać.
O nie! Trzeba tu jakieś zrobić normalnie pieniążki wysłać w gratulacjach.
I trzy insulty pod rząd, bo od V107 dostałem.
Proszę, Repus.
Ech.
Właśnie.
GZ.
Dziękuję, wzruszyłem się.
<laughs> To wszystko zasponsorowała go ci Golden Horda, nie martw się.
Dziękuję bardzo.
Jesteście uroczy. Oh. Dobra, jak zjem ten kawałek Bachmanisu, to już będę bogaty. Zobaczycie. Będę najbogatszym człowiekiem.
Kokoruj to.
<laughs> Zjesz.
Rozmowa o jedzeniu i tak nagle.
O właśnie.
Ojej.
Kurde, dobrze, że mi przypomnieliście, nie?
A co?
Wykrakałeś, Boże.
<laughs> Po tym idę na jedzenie.
O jedzeniu.
O Jezu.
No Jezu, ale nie chcę mieć 40-minutowej przerwy, żeby nagrać potem 20 minut odcinka.
Nie no dobra,
Nie, dziękuję.
Dokładnie.
luz, luz. Coś się ogarnie. Ogarnę coś na szybkości, nie?
Czyli 20 minut.
Nie myk i...
Kepsa zamów.
Przynieś kabanosy i tyle.
Fast foody.
Wotan 3, 2, 5, nieźle. Znaczy bojowy, bo tak to ma tylko...
O. A resztę nie mogłeś Złotej Ordy wchłonąć? Czy za dużo?
Nie, to już 100% miałem.
A.
Tak się rozrastasz nieźle.
Trochę wygląda śmiesznie ten kawałek, który podbiłeś.
No i nagle murzyny przestają mi się chcieć buntować. Boże, i muszę do Tunezji wracać.
Spoko, jak to mi się zacznie właśnie zaraz <laughs> buntować wszystko tutaj. To wszystko to jest dla mnie około 1000 punktów administracyjnych do korowania. Mam 100. <laughs> Dziękuję. <laughs>
To wszystko, co podbiłeś, to śmiesznie tak wygląda trochę z góry.
No bo tutaj zaraz ten, nie będzie ten miał.
Ale taki kształt ma śmieszny.
Muszę im dać tylko przejście. No nie chcą przejścia, kurde.
Tak.
Myślałem, że właśnie do Krymu. O,
A co, na Polakach się mścisz?
czemu na Polakach, co mam do Polaków?
A za to, że zakończyli wojnę szybciej.
Nie. No to są bogate ziemie, chcę je. Tutaj, ej, tutaj początek
Ziemię.
Ty materialisto.
O, to się zmieniło. A, wzięła sobie, no dobra.
XVI, wieku, no to jest taki, o właśnie, to znaczy ten, już za chwilę będę miał te, do produkcji skór, to będę miał tutaj masakrę istną.
Jakieś rozbiory Krymu były. Złota Orda ma tylko Kasimow. Zostały jej. Bo niestety
Kurde, nie mogę Georgii zacząć anektować, bo toczę wojnę. A niech będzie, Krym. Declare war ci Krym, show superiority.
Krym trochę tak zrobił źle, bo trochę oddał Moskwie.
No, ale to dobrze.
Ale teraz więcej buntów do Moskwy pójdzie.
Krym będzie moim nowym wasalem.
Krym czy Moskwa?
No, Krym, Krym, Krym. Na 10 lat, potem ich anektuję od razu.
Krymówki.
Tak samo zaraz tą Gruzję zacznę anektować.
Z Jerzym. George.
Dobra, to co ja tutaj mam?
W ogóle gdzie są te regiony, gdzie są te na przykład wszystkie Gruzje?
Trade goods. Option.
Jest jakiś achievement na Gruzję po prostu. Jest, żeby...
I jest, ze wszystkie Gruzje, tam Gruzję, tą Gruzję, Gruzję amerykańską, jeszcze jakąś inną Gruzję.
Tak. Wie? Właśnie nie wiem, gdzie jest ta druga Gruzja, ta trzecia Gruzja.
Właśnie, to też nie mam pojęcia, gdzie jest ta trzecia Gruzja.
No, a żeby conquer all three Georgias, tak?
Ta.
No.
Też nie wiem, gdzie to jest.
Trzecia... No tak sobie przemyślałem.
A żeby to amerykańską zdobyć, to chyba tego lepiej Random New Worlda nie robić.
No.
Tak, bo może nie być.
Ta.
Jak sobie weszłem teraz w te nazwy regionów, to znaczy w areas, to śmiesznie nakładają się morze na tym, na Random New Worldzie.
Ten Bachmanis nie może się decydować. Przed chwilą był medium w chęci, przed chwilą jeszcze, przed chwilą high, a teraz jest bardzo low.
St. Florence Seaway.
Typowy. Typowy Bachmanis.
St. Bendan Wake. Ile to jest mórz nazwanych od świętych? St. Thomas Sip. St.
A też jest jedno święte morze.
James Current.
Spójrz tak na Norwegię tam. Tak między Norwegią a Islandią, to morze, którego nikt nie dotyka.
Jezu, jakie tu prowincje mają?
Które?
To jest święte morze, Jan Mayen Sea.
Mayens.
Bercheslandet.
Może na czwórkę przejdziemy? Co na to?
A nudzisz się?
Leć. Z buntami dam radę zaraz.
No ja nie wiem, co roboty, czekam, aż mi się punkty naładują.
Ulutat Ridge.
Jasny, stary, czemu nie?
Tony Shelf. Sea of Holes.
No już dać w sumie.
<laughs> Morze dziur.
Dla mnie bez różnicy.
No widzę, macie takie spokojne wojny.
No i ja tutaj przerzucam.
Ja nie mam wojen.
Chociaż wiesz co, nie, trójeczka mi wystarczy, bo i teraz.
A Wotana, jak ci się trochę nudzi, to musisz się przygotować do kolejnej dobrej wojny z Maroko.
Zaraz będę miał wojny.
Nowy cesarz Czechy?
Tak, jest on imperatorem. <laughs> Haha.
Ale mogę ci tam przysłać coś do pomocy, ale co tam Maroko ma? Tlemken i Mali.
Z tego co patrzyłem, chyba 30 tysięcy. Ale to patrzyłem jakiś czas temu.
Ale Mali będzie jeszcze.
Nie dasz rady Maroku?
A czyli Tlemenken idę.
I ty jesteś zakonnikiem, Repus?
Tlemenken nie... Ja z tobą nie rozmawiam.
Ja nie, naprawdę. To zaraz będę musiał tutaj chyba.
Weź się skup na swoich sprawach.
Jaką masz armię, Repus?
Maroko ma 36 tysięcy, Tlemenken ma 8. Tlemenken stack wipe od razu, ale to Maroko mógłby być problem.
Nie, weź. Masz całą północną Afrykę i Aleksandrię. Oddaj mi Aleksandrię.
Nie.
Przecież on ma 28 force limitu.
Nie. Znaczy bym oddał, a tam jest stolica, 200 punktów administracyjnych nie mam i to jest problem.
A, dowódca mi zmarł, to trzeba... A, bo go już nie mogę. No i fort się wreszcie zbudował.
O Boże, 10 pezantów w Barito, nie?
Gdzie pójść tam? A nie u ciebie.
No to jest daleko w Indonezji.
Oj. <laughs> Zachciało mi się nagle.
Poszedłbym ci tam to rozwalić, tylko tyle, że nie mam floty tutaj, czekaj, ja przypłynę sobie.
Zaraz kończę tą wojnę z Bachmanistem i
No właśnie, Sinden za niedługo będzie, kończy się
Tylko nie wiem, gdzie jest moja flota, wiesz?
Ale z flotą zaszalałem, już 28.
rozejm. No nieźle.
ostro stary.
17 galer, 11 transportowych.
Pogrywasz.
Wiecie galery.
Genua przyjęła...
Mnie zastanawia, dlaczego dalej w tych ledgerach nie dodali tego, wyszukiwania państw.
Genua przejęła Sycylię. Nie Sycylię, tylko to drugie.
Ja to nie mogę przeboleć tego, że nie dodali czegoś takiego, że można jakoś szybko ulepszać prowincję w sensie stawiania budynków.
Ja pierdolę, ej. Mam jak się wbić do Europy.
Co?
Aragon się wyzwolił. Na Malediwach.
Faktycznie.
I się tam wpierdzielam zaraz.
Jezu, Leon się powstał.
Na Balearach chyba.
Ale Hiszpania dostała wpierdol.
O Jezu, Genoę też możesz, chłopie.
Ta, na Genuę też idę jak w pizdów. Wejdę w nich. Się nawet nie zorientują.
Jak w masło, nie?
Masło.
A jak tobie wejdą?
Macie.
Jak <laughs> w Republice.
Jutro.
Właśnie bałem się na odpowiedź.
O Boże.
Wszyscy tego się spodziewali.
Każdy na to czekał.
Nobody suspected this answer.
Ma 15 tysięcy. Ej, jak do końca to, tej wojny, znaczy tego rozejmu, to się mogli zaatakować. Albo już nie mają wojny.
Gdzie mam sunnickich zealotów? Ktoś gdzieś u mnie widzi bunty? O, tu są. Nie fajnie.
Bunty gdzieś... A, to pewnie...
Okej.
Gdzie ty masz te bunty?
Ja tutaj, gdzie podbijam dopiero.
Złotej Ordzie.
O Jezu, na północy troszeczkę.
No dopiero nawróciłem tą prowincję.
Ej, zdjęli tego.
No chuj, znowu dostanę 10 punktów od papieża.
Religious Violence. Uuu. Przemoc. O, jakoś wełny. 29 dukatów, tylko tyle?
Ile trzeba czasu, zanim wejdzie Call for Peace?
10 lat albo 5, nie pamiętam.
Nie. No. Mam nadzieję, że 5, no.
5 chyba.
5 chyba i musi mieć 66% wojny.
Aha, no to jeszcze trochę to potrwa w takim razie. Nie no, bo Bachmanis cały zajmę, ale Domingu przecież lazu nie będę, bo po co?
Że oni tam mają też forty ponawalane.
Dobra, czas kraść handel z Aleppo.
Ja i tam kiedyś się tam...
Dobra, Krym.
Tylko pilnuj, żeby ci się nie zdesantowali gdzieś na tych Filipinach.
Masz być moim wasalem.
Nie, oni nie mają nawet łodzi chyba.
Kraulem będą płynęli do siebie.
Kraulem.
Jak Chińczycy.
Rywal naszego rywala, Hiszpania. Polepsz relacje, czemu nie?
Za dużo statków. Jak to za dużo statków? Będę miał flocie.
Tak, niepotrzebny devotion.
A ty już zniszczyłeś tą flotę?
Na razie muszę zerwać parę sojuszy, bo nie wyrobię. Może what?
Tak, bo ta nie chciałby 17 jakiś podesłać?
Będę walczył za chwilę.
A to spoko.
Ale w sumie chyba jestem wolny tutaj, jeśli chodzi o Europę. Znaczy Europę, Afrykę. Zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało.
Nowy popa.
Polska. Pierwszy Polakiem.
Papież Polak. Nie obrażać proszę w tym momencie, dobrze? Bo mi zablokują film.
Bonificus IX.
Tak, insult na papieża?
Nie obrażaj.
W sumie to ja z papieżem powinien poprawić.
Albo zostaniesz wyklęty z naszego zakonu.
Ale papieża to ty szanuj. Rozumiemy się.
To ma być roleplay.
Tak jest.
<laughs> Roleplay w WoWie.
W Europie, Azji, <laughs> jakbyś oglądał traszę. Uuu, co to za śmieszny event? Już myślałem, że burżuazja się zbuntuje.
To chyba był błąd.
No czekajcie, bo w plemionach idzie atak na kolegę.
Czemu się nie akceptujecie?
Co?
Czy to ogarnąć?
Looming disaster. Holy shit.
Akceptujcie się, kurde.
Ale co?
0,1% została.
Dobra, te zostały nadane prowincje. Świetnie. Ach, bez straty. Ja tu w większości mogę im podbierać tę ziemię, to influenza stracą. A mają obiecane 20%, więc... Kiedy się kończy ten rodzaj?
Iksunia nudzi się trochę?
Nie, za chwilę będę z Indów wypowiedział wojnę.
Kurwa, każdy coś robi.
To już w tym roku właściwie się kończy, więc...
A co?
Bym ich pokonał, ale nie chcę mi się tyle wojska tracić.
Kogo byś pokonał?
No, w Maroko bym sam pokonał, ale tyle bym potracił wojska w bitwach.
Boże, jak ja idę tą armią.
Znaczy ogólnie to chyba... Nie no.
Bym zrobił ze 2-3 nadlimity.
Akurat właśnie z tobą zerwałem sojusz.
<laughs> Ojej.
<laughs> Nie, już bez jaj, no mam tyle tych relacji dyplomatycznych, że to jest masakra.
Oż ty jeden. Jak cię Otomani zaatakują, to co teraz? Kto ci pomoże na zachodzie? Kto?
No ty, bo wezmę z tobą sojusz od nowa.
Nie?
No chyba, że zerwę z tym, ze słowiańską mocą i wezmę z tobą.
Ze mną chcę zrywać.
No na chwilę, bo póki nie anektuję tej Gruzji.
Nie ma problemu.
Ja sobie...
Mam po prostu za dużo tych relacji.
Uuu, ale kijowy bot.
Spoko, spoko, zrywaj, nie ma problemu.
Truce expired! Yes, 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 yes.
Kurde, z Francuzami dostaję faworka co 4 lata.
Declare war.
Ale musisz być słaby, ja nie mogę.
Wzywać kogoś do wojny?
<laughs>
A czekaj, co to jest? Dlaczego dostanę taką agresywną ekspansję? Trus. Przecież przed chwilą się skończył rozejm.
Citrus. Czym?
Bo pokazywał mi ujemne efekty. Wzywać kogoś do wojny? Chcesz Faust do wojny z Sindem?
No mogę w sumie, bo jestem blisko.
No właśnie tak patrzę.
A że Sint nam skończyła się te?
O.
Bez jaj, atakujemy.
Holy War. Święta wojna przeciwko Sindowi.
Ale to jest osobno.
No nareszcie mam technologie normalne.
Ale tu mają nawalonych tych fortów, tak jak patrzę.
To weź Kiksunio ten. A ja...
Chcesz wezwać ciebie?
Znaczy nie, ja sam zaraz wypowiem im wojnę, tak?
Mhm.
Tylko nie...
Nie, bo ja mam świętą wojnę, więc mam...
No a to to samo.
A, ale nie, to masz ten, tańszy chyba prowincje cię kosztują taniej.
Ale to to samo okazję zrobili.
A, okej.
Bo ja bym o nich potrzebował ilu? Trzech prowincji, to jest 10, 9, 8, 27 punktów
Okay.
Call for peace.
Warscora.
Dobra, stolica im padła.
Też mam Call for Peace. No to w tym momencie już zaczyna Ming tikać tobie.
Już call for peace? Dobra, to
Tam, więc zobacz, żeby tam
No też, faktycznie.
Ming wywalaj.
I call for end odcinek.
O, racja.
też.
No to zrób to.
No to dzięki wam za oglądanie. Udało nam się tutaj, wiecie, dużo podbijać. Widzimy się już jutro o 18:00, tak, jak nie zapomnę wrzucić odcinka. I pa pa, żegnajcie się.
A.
Też.
Na razie, na razie.